Witam w kolejnym odcinku Akademii Liqui Moly. Tym razem pokażę Wam, w jaki sposób wyczyścić oraz nasmarować łańcuch w motocyklu. Smarowanie łańcucha to jedna z ważniejszych czynności obsługowych, którą każdy motocyklista powinien wykonywać regularnie. Do smarowania oraz czyszczenia potrzebujemy smar oraz oczyszczacz do łańcucha firmy Liqui Moly. Przydaje się również specjalna szczotka do czyszczenia. Stawiamy motocykl na podstawce centralnej i zmywamy pozostałości starego smaru oraz zanieczyszczenia z powierzchni łańcucha za pomocą specjalnego oczyszczacza oraz szczotki do czyszczenia. Po odparowaniu środka do czyszczenia nanosimy smar do łańcucha w taki sposób, aby dostał się on pod jego rolki. Łańcuch dobrze jest smarować co około 400 km lub po każdym deszczu. Natomiast gruntowne czyszczenie wykonać trzeba co czwarte smarowanie łańcucha. Ciekawym rozwiązaniem firmy Liqui Moly jest smar do łańcucha w opakowaniu 50 ml, który zmieści się nawet w najmniejszym schowku. Co ciekawe, po opróżnieniu pojemnika możliwe jest jego powtórne napełnienie za pomocą sprayu 400 ml.